Hej. <laughs> Jest bardzo, bardzo późno już. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł na nagrywanie filmu, ale pomyślałam sobie, że skoro już zaczęłam ją malować, to może chwileczkę Wam pokażę, jak ją maluję. Nie wiem, czy tutaj widać. Jest. Widać. Wymieszałam farby. Wymieszałam pięć różnych kolorów farb z tak zwanym glossem i thinnerem. Thinner. Rozpuszczalnikiem jak gdyby, rozcieńczalnikiem. Dobrze jest sobie wybrać elementy waszej ozdoby, powtarzalne elementy, które chcecie, żeby były w tej samych kolorach albo w tej samej tonacji kolorów. Dzięki temu nie marnujecie dużej ilości farby w tym momencie, bo to naprawdę to jest akurat dla mnie zmora, bo ja mam tendencję do tego, że marnuję bardzo dużo farby. Nakładamy farbę takimi delikatnymi, delikatnym ruchem pędzla, miejsce w miejsce, miejsce w miejsce. Robimy to powoli ze względu na to, że jeśli zaczniecie machać mocno pędzlem, to wbijacie bardzo dużo powietrza i powstają bąbelki. I te bąbelki naprawdę dobrze nie wyglądają później. Należy je zlikwidować w różny sposób. Można mieć różną technikę i likwidować te bąbelki w różny sposób, ale najlepiej zapobiegać, żeby się nie tworzyły. O, nie wiem, czy to widać. Nie, no nie będzie widać. E, następnym razem przygotuję po prostu lepsze miejsce na, na kamerkę e, i będzie to po prostu lepiej widać. Okej. Dobra. Jakoś nie mogę. Proszę bardzo. Hmm? Już się coś dzieje. Już się coś dzieje. Trzymajcie kciuki. Bye!